Witam wszystkich serdecznie w kolejnym filmiku z serii FIFA Ultimate Team. Z góry chciałem Was przeprosić za to, że ostatnio nie wrzucam tyle filmików, ile bym chciał, ale niestety, jak na złość, jak wiecie, ostatnio nie czuję się najlepiej, co mnie mega wkurza, bo był to okres czasu, kiedy chciałem wrzucać bardzo dużo rzeczy, a wrzucam mniej więcej raz na trzy dni, odkąd się rozchorowałem, więc, więc z góry sorry za to, ale już jak widzicie powoli, znaczy nie wiem w sumie czy widzicie czy nie, ale <clears throat> powoli wracam do zdrowia, nie jest jeszcze idealnie, ale jest już na tyle dobrze, że nie wstydzę się Wam pokazać, tak więc o czym dzisiaj pogadamy? Pogadamy o tym, że wreszcie dzieje się to, o czym trąbiłem od ponad tygodnia, że rynek w końcu eksploduje i zacznie iść w górę i to tak konkretnie w górę. No i zaczął iść w górę już po końcu Weekend Ligi, a nawet już w niedzielę zaczął iść w górę, co jest dość ciekawe, bo zauważyłem, że z roku na rok generalnie rynek zaczyna panikować i zaczyna... Um, zaczynają być, najniższe ceny zaczynają być z roku na rok coraz wcześniej i coraz, znaczy coraz wcześniej zaczyna być taniej, ale za to zaczyna drożeć szybciej. No, teoretycznie mogę tak powiedzieć. Generalnie chodzi mi o to, że nie przypominam sobie momentu w zeszłym roku, żeby już w sobotę, żeby w ogóle z całego weekendu, podczas Weekend Ligi, w sobotę ceny były najniżej. A tak właśnie było z tym weekendem. Na przykład taki Neymar, <clears throat> czego żałuję bardzo, był w sobotę za siedemset siedemdziesiąt siedemset osiemdziesiąt tysięcy na pececie, a na konsoli chyba koło siedmiuset, siedemset czterdzieści, coś takiego. Udało mi się go jeszcze kupić za osiemset dziesięć, a naprawdę miałem okazję, żeby go spokojnie kupić za siedemset dziewięćdziesiąt, osiemset, ale pomyślałem, dobra, jest sobota, w niedzielę na pewno spadnie jeszcze bardziej. Dupa. W niedzielę w-, zaczął wzrastać, w poniedziałek jeszcze bardziej, więc jak najszybciej kupiłem Neymara jeszcze przed tym, jak wiedziałem, że wybuchnie. W tej chwili już chodzi po dziewięćset. Ja się nie zdziwię, chyba w ogóle zwiększyli mu widełki do miliona pięćset, więc nie zdziwię się, jak tego typu karty zobaczymy w kolejnych tygodniach właśnie spokojnie ponad milion. Messi już jest grubo ponad milion, generalnie wszyscy wzrastają, nawet takie karty jak Dembele, <clears throat> który już chodzi po dziewięćdziesiąt tysięcy, nie zdziwię się, jak on dojdzie do stówy, mi się go jeszcze udało kupić za siedemdziesiąt cztery. Generalnie, e, pogadajmy sobie o tym, co się zmieniło i w co jeszcze teraz możecie zainwestować, bądź ogólnie, czy możecie jeszcze kupić składy w miarę tanio. Generalnie i tak, i nie, bo wydaje mi się, że teraz jeszcze jak chcecie kupić skład, to macie ostatni moment, żeby teoretycznie to zrobić, bo moim zdaniem w czwartek ceny wybuchną jeszcze bardziej. Te ceny już są wysokie, ale jeśli jeszcze nie kupiliście swoich ulubionych piłkarzy, którymi, których chcecie używać na dłużej albo może sprzedać za tydzień czy coś, to wydaje mi się, że jeszcze teraz, ewentualnie jutro wieczorem, jeśli E A wreszcie wypuści jakieś S B C-ki, bo jak na razie przez ostatnie pięć sześć dni chyba wypuścili tylko tego Walcotta i tam, nie wiem, jakąś inną pierdołę, <clears throat> więc generalnie bardzo mało kontentu póki co jest w tej Fifie, co mnie troszeczkę dziwi, bo myślałem, że ten rok zaczną raczej tak konkretnie, a naprawdę dostajemy dość mało S B C-ków i mało rzeczy, co nie powiedziałbym, że mnie martwiło, bo myślę, że stopniowo będzie coraz więcej, tak jak to było w zeszłym roku, ale póki co, ponieważ jest mało kontentu, <clears throat> To dlatego te ceny tak wzrastają szybko. Po prostu ludzie nie mają, znaczy ludzie po prostu panikują, nie mają trochę kasy, wszystko po trochu i to po prostu powoduje, że, że te ceny powoli eksplodują. Może jeśli jutro zobaczymy jakiegoś S B C ka z jakąś paczką czy dwoma, to może, to może, może rynek jeszcze, jeszcze chwilowo, ale to mówię, to już jest przewidywania takie, jeśli E A wreszcie coś wypuści, bo odkąd, jak wyszedł Walcott, zaraz pogadamy sobie o Walcotcie, czyli to S B C, ten S B C na flashbacka pierwszy w tym roku, to momentalnie, minimalnie rynek, nie momentalnie, minimalnie <clears throat> rynek poszedł w dół na dosłownie jakąś godzinę, coś takiego, ale to też w kartach właśnie typu Alex Sandro, który trochę mnie wkurzył, bo kupiłem go za sto dwadzieścia tysięcy, bałem się, że będzie iść tylko w górę, a on no utrzymuje te swoje sto dwadzieścia mniej więcej, ale był moment po wyjściu Walcotta, że spadł do stu pięciu, stu sześciu i troszeczkę byłem na to wkurzony, no ale cóż, nie jestem w stanie wszystkiego przewidzieć. Cała reszta generalnie kupiłem po bardzo przyzwoitej cenie, mam nadzieję, że wy zrobiliście tak samo. Alan tak samo, akurat mówię teraz o swoim składzie, ale po prostu chodzi mi o to, żebyście zobaczyli mniej więcej poziom kart, które mam i porównali właśnie <clears throat> z innymi kartami, które, które też uważam, że bardzo pójdą w górę, czyli właśnie te metakarty osiemdziesiąt cztery plus, ale nawet osiemdziesiąt jeden typu Militao, e, też już też idzie, idzie powolutku w górę, więc, więc generalnie No generalnie wszystko, wszystko zaczyna powoli eksplodować. Lenglet w ogóle jest extinct, w ogóle już go nie ma na rynku. Ja go kupiłem z kotwicą z dziewięćdziesiąt osiem, co jeszcze i tak było nie najgorzej. Semedo wreszcie zwiększyli widełki, więc Semedo już też chodzi po czterdzieści pięć tysięcy na pececie. Oczywiście pamiętajcie cały czas, że mówię na pececie, ja go kupiłem za max widełki, jak jeszcze jego max był trzydzieści dwa. Ale generalnie dobra, nie będę wam mówił, co ja kupiłem, chociaż i tak pokazuję wam po prostu, no jak zwykle, że, że to, co robię, no, ma sens, a poza tym, że wam mówiłem, żebyście zainwestowali w to samo i mam nadzieję, że tak jak na poprzednich filmikach mówiłem, mam nadzieję, że zrobiliście właśnie to i dzięki temu, sorry, że tak trochę czasem, wiecie, <clears throat> muszę zastopować głos tego, bo no jeszcze jestem troszkę chory, ale generalnie rzecz biorąc, no wszystko idzie w górę, o tym, co wam mówiłem, że pójdzie w górę. W zeszłym tygodniu, kiedy jeszcze nie było Weekend Ligi, tylko było Division Rivals, troszkę się przeliczyłem, myślałem, że też rynek pójdzie do góry, a po prostu nagrody z Division Rivals były za małe, żeby wpłynąć jakoś mega na rynek, ale uwierzcie mi, że Division Rivals a Weekend Liga to są dwie zupełnie różne bestie i teraz naprawdę zobaczymy tylko wzrost metakart przez kolejne tygodnie. Nie mówiąc o tym, że to się dubluje razem z Division Rivals, będzie i Division Rivals i, i Weekend Liga nagrody. A Weekend Liga, jak wiemy, jeśli, jeśli jesteście dobrzy, to naprawdę <clears throat> cholera. Nawet jak, <laughs> co tam chciałem powiedzieć, nawet jak nie jesteście dobrzy, to, to nawet jeśli osiągacie, nie wiem, Golda trzy czy Silver jeden, to i tak to jest spory influx kasy do waszego budżetu, więc generalnie, generalnie naprawdę uważam, że w czwartek rynek pójdzie mega w górę, dlatego jest teraz ostatni moment, żeby niektóre karty jeszcze kupić, a one i tak już są bardzo drogo, ale wydaje mi się, że nawet jeśli są drogo, To powinniście to jakoś przełknąć, bo wydaje mi się, że będą jeszcze drożej, szczegół-, szczególnie karty typu, typu Ones to Watch. Kupiłem dzisiaj Lozano za pięćdziesiąt tysięcy, on teraz chodzi jakieś pięćdziesiąt dwa, ale też na pewno będzie ro-, rósł, a jeszcze jak, jak przywali jakąś dobrą grę albo przed, przed grami Napoli też na pewno będzie wzrastał, więc kupiłem dzisiaj jeszcze jednego Lozano. Rodri nie wiem, po ile teraz chodzi. Generalnie karty Ones to Watch też macie ostatni dzwonek na, na zakup ich, ale też już są dość wysoko, więc to już też nie będzie aż taki profit, jakbyście to zrobili powiedzmy kilka dni temu, jak jeszcze oni byli w paczkach, ale o tym wszystkim Wam e, mówiłem. O tym wszystkim Wam mówiłem, <clears throat> o czym Wam za to nie mówiłem. <clears throat> Sorry bardzo. E, rynek wybuchnie w czwartek. A, karty na przykład osiemdziesiąt cztery plus. Widzimy już po Walcotcie, że karty osiemdziesiąt cztery plus, nawet na takim S B C-ku, który nie jest jakiś powalający, już karty troszeczkę zaczynają iść w górę, karty typu osiemdziesiąt cztery plus. Jeszcze Dzeko kilka dni temu chodził, kurczę, po cztery tysiące, już chodzi po prawie sześć. Oczywiście pamiętajcie, na P C wiem, że na konsoli będzie troszkę niżej, więc generalnie już teraz widzimy wzrost tych cen. Ja dzisiaj też kupiłem chyba jednego Busquetsa, jakieś tam jeszcze rzeczy za, za resztki pieniędzy, które miałem po zbudowaniu składu swojego, jak na razie, bo też przyznam szczerze, że w tym roku chcę mieć, chcę mieć fajny skład, chcę sobie nim pograć dość szybko. <clears throat> Kane'u zmiennym jest, bo mówiłem wam, że a, chyba będę grał tanimi składami, a więcej inwestował, ale stwierdziłem, wiecie co, w tą grę jednak też się, no, gra po to, <laughs> gra się w nią po to, żeby grać, więc stwierdziłem, że kurde, czemu mam nie kupić składu, którym ch-, który chcę używać, jakiegoś właśnie Neymara czy coś, który jest dość wyjątkowy w tej grze, jeśli chodzi o jego styl gry i w ogóle, czemu mam takimi kartami nie pograć, skoro, skoro mam taką możliwość. Więc, y, kupiłem Busquetsa, nie pamiętam, widzę, że teraz wieczorem już rynek jest dość wysoko, więc teraz wam, teraz jak wleci ten filmik, bo dzisiaj też dość późno wrzuciłem ten filmik, znaczy wrzuciłem, jeszcze nie wrzuciłem, ale wrzucę. <clears throat> Ale generalnie, nie, dobra, kłamałem, Busquetsa nie kupiłem, kupiłem Parejo za piętnaście koła i kupiłem, e, Thiago. Zobaczmy, po ile teraz Thiago chodzi. Więc generalnie nie polecałbym wam w tej chwili kupować takie rzeczy, chyba, chociaż nie wiem, jak jest na konsoli, ale może, możliwe, że jut-, jeszcze jutro będzie, <clears throat> jeszcze jutro wieczorem będzie okienko, kiedy te karty zmaleją. Jeśli, a nie, akurat Thiago widzę, że, że kupiłem może nawet za drogo. A nie, dobra, dobra, kupiłem ok, kupiłem dwadzieścia trzy tysiące, najniżej jest dwadzieścia cztery, czyli git. E, tylko że mówię, jeszcze jutro może być małe okienko, jeśli Electronic Arts wreszcie wieczorem wypuści jakiegoś S B C K i troszeczkę paczek wleci na rynek, bo w tej chwili mamy tylko tego Walcotta i te stare S B C-ki, które już mamy od dawna. Jeśli chodzi o Walcotta, uważam, że jest on, znaczy nie jest on zbytnio opłacalny, bo kosztuje sporo i wydaje mi się, że po prostu lepsze specjalne karty będą dostępne jeszcze. Oczywiście dostajesz troszkę paczek z powrotem, jest on szybki, ma dobre staty, ale to, co ja w nim, co mi się w nim mega nie podoba, to jest trzy trzy, jeśli chodzi o weak foot i skill moves i medium, medium work rate. To jest coś, co mi się bardzo nie podoba, to są najgorsze work rate moim zdaniem dla, znaczy no jedne z najgorszych dla skrzydłowego i trzy trzy to też jest słabe, bo ani nie zrobisz sztuczek na tym skrzydle, ani za specjalnie możesz polegać na jego słabszej nodze, więc mnie to od tej karty bardzo odpycha, poza tym nie gram Premier Ligą póki co, więc, więc ten, ale Nie jest to jakoś, nie jest to jakoś tragicznie droga karta, no nie jest też tania, ale jeśli, nie wiem, jesteście fanem Premier Ligi czy coś, no to alternatywy macie powiedzmy Sterlinga, tak? Ja bym wolał pewnie grać Sterlingiem, ale tutaj powiedzmy macie trochę paczek z powrotem, macie ładny design karty, no generalnie typ jest mega szybki, więc pewnie nie, nie gra jakoś źle w grze, ale nie zmienia to faktu, że no za podobną cenę możecie mieć Sterlinga, którego zawsze możecie sprzedać, jak, jak wam się znudzi i, i też ma świetne staty, więc no... I ma przed... A nie, trzy cztery ma, myślałem, że cztery cztery ma Sterling. Hmm, Mane ma cztery cztery chyba. No ale i tak jest, wydaje mi się, troszkę lepszy od Walcotta, albo porównywalny przynajmniej. Znaczy, no nie wiem, no rzecz preferencji, tak? Ja bym wolał grać Sterlingiem, ale, ale na pewno Walcott też nie jest tragiczny, ale no mówię, nie jest to piłkarz dla mnie. I jest też dość drogi. Moim zdaniem ta karta mogłaby spokojnie kosztować ze dwadzieścia tysięcy mniej, jak nie więcej. Mniej jak nie więcej, tak? E, więc, więc no, no nie wiem, no jest to, jest to wasza indywidualna sprawa, czy chcecie go zrobić. Ja bym personalnie go nie robił, ale, ale jeśli, no nie wiem, jesteście fanem Evertonu czy coś, czy oglądaliście kiedyś tego typa, czy wiadomo, no, no wartość karty jest relatywna do tego, czy, czy, czy lubicie tego piłkarza, czy nie. Ja bym personalnie nie robił, uważam, że jest za drogi, że będą jeszcze lepsze karty niewymienne dostępne w przyszłości, więc, więc raczej bym te coiny trzymał, ale, ale mówię, no to jest kwestia indywidualna. Co jeszcze chciałem wam powiedzieć? Generalnie dzisiaj chyba krótki filmik, bo no oprócz tego, że mówię wam, w czwartek na pewno rynek eksploduje i w kolejnych tygodniach na pewno, na pewno ten rynek będzie się utrzymywał wysoko. Jak sami widzicie po przykładzie mojej drużyny, którą udało mi się jeszcze kupić podczas... Zrobiłem też promesa. O, a propos dobrych S B C-ków. Nie, promesa chyba już nie ma, nie? Ale ach, mogłem wam wcześniej powiedzieć, kurczę. No właśnie, bardzo jestem zły, że ja niestety mam coś takiego, że jeśli się właśnie źle czuję albo mam jakiś gorszy dzień, to wolę nie robić Um, materiału niż robić go na siłę. Wolę raczej to robić wtedy, kiedy, kiedy czuję się, że powinienem go zrobić i kiedy wiem, że mogę wam coś konkretnego powiedzieć. Nie będę nigdy na siłę robił jakichś materiałów, więc generalnie no jestem trochę zły na to, mówię. Gdyby, gdyby nie to, że się rozchorowałem po raz, kurde, pierwszy raz od lat, akurat wtedy, kiedy chciałem naprawdę bardzo przycisnąć tego YouTube'a i Twitcha, no to, no to niestety nie czułem się po prostu dobrze. Film by wyglądał tak, żebym kasłał i, i chrząkał jeszcze bardziej niż teraz wam co chwila, więc stwierdziłem, że nie miało to sensu jakoś mega dużo filmów robić, ale i tak się starałem chociaż, chociaż trochę wrzucać, jak sami wiecie, tam co, co dwa, trzy dni coś się pojawiało. Ale co wam jeszcze chcę powiedzieć, to że na pewno wracam na Twitcha i generalnie ci, co mnie znają z Twitcha, wiedzą, że generalnie ja zawsze moim głównym hobby był Twitch, na YouTube'a dopiero, że tak powiem, wchodzę, co też bardzo lubię robić, bardzo mi się podoba, podoba ten content, podoba mi się też mega to, że w ogóle codziennie dochodzą nowe subskrypcje, że codziennie pojawiają się nowi ludzie, jest dużo komentarzy, no to jest po prostu mega miłe i budujące, że, że to robicie, ale ci, co nie wiedzą i ci, co też wiedzą, że generalnie moim głównym konikiem zawsze był Twitch, to powiem wam, że bardzo tęsknię za transmitowaniem właśnie przez ten tydzień ponad nieobecności. I już od dzisiaj, nieważne jak się czuję teraz, Nawet jak się poczuję gorzej po filmiku czy coś. Dzisiaj na pewno będę na Twitchu, może jak już będziecie oglądać ten filmik, to już będzie transmisja. Twitch jest wiadomo troszkę inny, jeśli nie wiecie, jeśli, jeśli przychodzicie z YouTube'a, w sensie takim, że tam bardziej wyluzowane rzeczy robię, gadamy sobie, śmiejemy się i generalnie, generalnie no, uważam, że jest nie najgorszy klimat, więc jeśli macie ochotę na coś innego niż tylko właśnie takie konkretne informacje rynkowe, tylko właśnie się ze mną trochę pobawić, to, to zapraszam Was dzisiaj na Twitcha, bo wreszcie na niego wracam i mam nadzieję, że, że też ze mną na nim będziecie, więc pewnie, nie wiem, jest teraz godzina, jak to będę wrzucał, pewnie będzie koło dwudziestej pierwszej. No, myślę, że tak dwudziesta druga to najpóźniej, najpóźniej powinienem być na Twitchu. Pogramy sobie trochę gierek, bo właśnie wreszcie skonstruowałem ten fajny moim zdaniem skład. Zagrałem nim dosłownie dwie gry wczoraj i gra mi się nim mega dobrze, więc, więc chcę z wami się nim pobawić i, i go ocenić na żywo. A poza tym mówię, no jeśli macie jakieś pytania też do mnie, to oczywiście czat jest i, i bardzo, bardzo lubię, jak jest aktywny, tak samo jak tutaj lubię aktywność, tak samo to wszystko przychodzi na Twitcha. Mówię, za Twitchem bardzo się stęskniłem i za wami, więc, więc mam nadzieję, że już teraz od kolejnych dni, <clears throat> jak już zdrowieję, nie jest jeszcze perfekcyjnie, ale już jest na tyle, że wydaje mi się, że mogę streamować i, i te filmiki wrzucać częściej. To mam nadzieję, że się właśnie zobaczymy, ale dobra, nie będę się powtarzał. Wiem, że dzisiaj nie było jakoś mega dużo informacji, oprócz tego, że właśnie rynek wybuchnie na pewno w czwartek, że dzisiaj macie ostatnie właściwie okienko, żeby, żeby kupić składy, które i tak już są mega wysokie, wysoko, ale mam nadzieję, że słuchaliście moich poprzednich materiałów i dobrze wiedzieliście, że coś takiego się wydarzy i że wy już macie swoje składy i kupiliście tak jak ja kilka dni temu. Więc, więc tak to wygląda, ale jeśli jeszcze kogoś nie macie, no to wydaje mi się, że teraz macie ostatni dzwonek. Wi- wiadomo, no różne rzeczy mogą się wydarzyć, może być dużo kontentu, może w ciągu weekendu będzie jeszcze coś się działo, więc może te ceny jeszcze troszeczkę spadną, ale jeśli na przykład chodzi o karty Ones to Watch, to na pewno one będą tylko drożeć. No chyba że ktoś, nie wiem, złapie kontuzję, no to wtedy z tych typów na przykład, albo ogólnie z typów w, w Ones to Watch złapie, złapie kontuzję, to wiadomo, że wtedy karty pójdą w dół, ale skrzyżowane palce, żeby, żeby, żeby nikt z nich kontuzji nie dostał. Ja na to liczę, będę na pewno oglądał przez to więcej meczy. Wiecie, Ones to Watch jest dość ciekawą promocją, bo powoduje, że też bardziej chcesz śledzić piłkę nożną i zamiast, nie wiem, być bookmacherem czy coś, to po prostu <laughs> patrzysz na, na te mecze po to, żeby twoi piłkarze się ulepszyli, żeby też ewentualnie ich sprzedać. Więc mówię, no to jest, to jest zawsze trochę ryzyka, ale takiego fajnego ryzyka. Znaczy fajnego, no nie fajnego, jeśli, jeśli nie będą dobrze performować, ale, ale miejmy nadzieję, że jest w ogóle takie słowo, performować po polsku? Nie, będą po prostu w dobrej formie, no to, no to będzie fajnie. Więc generalnie Ones to Watch macie ostatni dzwonek, żeby zrobić składy macie ostatni dzwonek, chociaż i tak ceny są wysoko, mówię, może jeszcze jutro troszeczkę spadną, a potem już od czwartku, znaczy, a dobra, jeszcze jedną rzecz wam powiem. Czwartek rano możliwe, że będzie chwilowy spadek cen. Też wam o tym zawsze mówię, ale myślę, że trzeba to powtarzać.
W czwartek, kiedy ludzie będą otwierać nagrody, czyli tak do południa, ceny jeszcze mogą się zachować dziwnie. Jeszcze możecie przytulić kilka kart taniej niż nawet są teraz, bo no ludzie będą otwierać nagrody, będą się undercutować, czyli będą wrzucać bardzo dużo kart na rynek w tym samym momencie i jest szansa jeszcze przytulić kilku dobrych piłkarzy, myślę tak do południa, coś takiego, może nawet troszkę dłużej, a pod wieczór już w kolejne dni uważam, że ceny po prostu wypierdzielą w kosmos, tak więc Tak więc macie jeszcze w czwartek rano być może takie krótkie okienko, aczkolwiek na pewno dużo ludzi się na to przygotowuje, więc musicie być bardzo uważni i szybcy z rynkiem, bo on bardzo szybko zacznie iść do góry jeszcze bardziej. Ones to watch, tak jak mówię, dzisiaj. I jeszcze też uważam, że właśnie te karty, karty typu osiemdziesiąt cztery plus, osiemdziesiąt pięć, właśnie Busquetsy, Thiago, uważam, że oni też powoli wszyscy będą iść w górę na przestrzeni kolejnego tygodnia, dwóch, z tego powodu, bo bo no będzie coraz więcej kart tego typu jak Walcott, tylko jeszcze lepszych i przez to te karty muszą iść w górę, bo one będą wymagać składów osiemdziesiąt pięć plus. Więc teraz też myślę, że jeszcze macie ostatni dzwonek na inwestycje w tego typu karty. I jeszcze Wam powiem o Team of the Week. Team of the Week akurat myślę, że kiedy wychodzi nowe? Jutro, tak? W środę, w środę wieczorem, więc myślę, że Team of the Week też jeśli jeszcze jutro jakiś S B C wyjdzie, te karty z reguły mają tendencję być najniżej, najniżej właśnie przed wyjściem kolejnej, więc możliwe, że dzisiaj albo jeszcze jutro te karty mogą być najniżej. I jeszcze tak jak mówiłem Wam właśnie, które właśnie Ndidi, Mahrez i ten, i Havertz, te trzy karty myślę, że jeszcze mogą być troszkę niżej. Havertza przeliczyłem, na przynajmniej na P C, nie wiem jak wygląda sytuacja na konsoli, ale, ale Havertz jednak utrzymuje około dwieście tysięcy, sto dziewięćdziesiąt też go widziałem, no dwieście to jest dużo, ale sto dziewięćdziesiąt, sto osiemdziesiąt go widziałem. Myślałem, że on spadnie tak do stu sześćdziesięciu, ale jednak ludzie strasznie, strasznie fanbojują, fanbojują tego Havertza i, i wydaje mi się, że on raczej nie spadnie już jakoś mega. Ndidi widziałem go po chyba pięćdziesiąt tysięcy na konsoli, na P C około siedemdziesiąt, więc no jeszcze obserwujcie. No jeśli jeszcze chcecie też zainwestować, to Team of the Week. Mahrez też myślę, że jest bardzo safe inwestycją, bardzo bezpieczną inwestycją, bo, bo ludzie robią, robi, ludzie robią Mahreza. Ludzie lubią Mahreza i bo jest to bardzo dobra karta w grze po prostu. No, ma, ma dobre staty. Około teraz jest sto pięćdziesiąt tysięcy. Myślę, że jak spadnie do stu czterdziestu, troszkę niżej na P C, to myślę, że spokojnie może to być wciąż niezła inwestycja. Po prostu mówię Wam o tym, bo już wcześniej mówiłem o Team of the Week w poprzednim filmiku, zdaję sobie z tego sprawę, ale chodzi mi o to, że jest szansa, że one najniżej będą jutro. Akurat to jest wyjątek potwierdzający regułę, że większość kart idzie w górę, ale Team of the Week obecne, ponieważ nie jest jakieś mega dobre w tym tygodniu, to oni jeszcze mogą troszeczkę spaść. Uważam też, że Blind jest nie najgorszym, nie najgorszą kartą też na jutro. Właśnie te takie, nie discardy, ale blisko discardów, też mogą być całkiem nie najgorszym spojrzeniem jutro, bo tego typu karty no po prostu mają tendencję iść w górę po wyjściu z paczek. Ogólnie z, z paczek? Tak.
<laughs> Więc generalnie sprawa wygląda następująco, że tego typu karty i ogólnie karty z Team of the Week, jak wiemy, po zakończeniu obecnego tygodnia mają tendencję wzrastać i generalnie wszystkie właściwie wzrastają, a szczególnie te, które są ludziom potrzebni. Yy, po, po, Jezu, coś, chyba jednak choroba, coś tego, bo coś zaczynam znowu majaczyć, no ale w każdym bądź razie Golovin też na pewno wzrośnie, ludzie lubią Ajax, więc Blind też na pewno wzrośnie, a poza tym, a poza tym osiemdziesiąt pięć Inform też prędzej czy później takie karty będą potrzebne do S B C-ków, więc te wszystkie karty, o których Wam mówię, Doherty też, Krychowiak nie, przykro mi, Polaku, roda, rodaku, ale Doherty też, jeśli za minimum ceny jesteście w stanie go, go złapać, to też na pewno, też na pewno będzie rósł. Z P C-tem jest niestety jak zwykle trochę powalona sytuacja, bo na konsoli on chodzi za discard, na P C już chodzi po siedemnaście, więc ciężko jest przewidzieć, ile on będzie chodził po wyjściu z paczek, ale myślę, że spokojnie do dwudziestu pięciu tysięcy może dojść, więc nawet jak na przykład za piętnaście tysięcy, nie wierzę w to, żeby to była zła inwestycja za piętnaście tysięcy na, na P C, no o to mi chodzi, tylko wiadomo, nie sprzedajemy z dnia na dzień, oczekujemy z tydzień i, i wtedy te karty powinny, powinny wzrosnąć, więc, więc o Team of the Week tak to wygląda, że generalnie obserwujcie te karty jutro. Havertz, Golovin, Ndidi, Mahrez, Blind, Doherty to są moim zdaniem najlepsze, najlepsze spojrzenia. Ten bramkarz też za discard może być nie najgorszy. Generalnie to są najlepsze karty, ale właściwie większość z nich, ten jak już mówiłem na poprzednim filmie, ponieważ gra w M L S, w amerykańskiej lidze, też za discard takie karty są czasem potrzebne, bo, bo może być jakiś piłkarz specjalny z M L S-u, no, wypuszczony właśnie jako flashback czy coś, więc generalnie no wiecie o co chodzi, wiecie o co chodzi, o Team of the Week zawsze Wam mówię. W czwartek rynek podskoczy. Jeszcze raz wielkie dzięki za oglądanie. I mówię, widzimy się na Twitchu po tym filmie. Postaram się tak do dwudziestej drugiej odpalić, więc jeszcze sobie wieczorny streamek, chociaż tak z dwie godzinki postreamuję. Nie wiem, na ile będę się dobrze czuł, ale mówię, chcę już powoli wrócić i na tego Twitcha i na YouTube'a więcej, więcej wrzucać filmów, jeśli oczywiście będę miał o czym gadać. Więc, więc dzięki ogromne jeszcze raz za oglądanie, dzięki, że wpadliście, że zostawiacie właśnie subskrypcję, bo kanał się naprawdę, jak na moje tempo, jak na nowy kanał, naprawdę się, naprawdę rośnie szybko i jestem Wam za to bardzo wdzięczny i tak jak mówię, będę Wam też mega wdzięczny, nawet chyba najbardziej, jeśli też będziecie wpadać na Twitcha, bo wiem, że mnie nie było ponad tydzień i jestem bardzo ciekaw, jak właśnie będzie wyglądać sytuacja na Twitchu, czy w ogóle ktokolwiek jeszcze chce mnie oglądać, czy już po prostu stwierdził, że a jak go tydzień nie było, to pewnie umarł, to już, to już trudno, to już przepadło, a, a ja wrócę i mam nadzieję, że Wy wrócicie razem ze mną, pogadamy sobie, pogramy sobie trochę dzisiaj, ja gram słabo, ale ciekawie, <laughs> więc myślę, że <laughs> myślę, że będzie, będzie fajnie. Dzięki Wam jeszcze raz ogromne za oglądanie i trzymajcie się i do następnego i do zobaczenia na żywo. Pa, pa.